A oto niezbędnik każdego poszukiwacza przygód przedzierającego się przez dzikie obszary strefy równikowej. Koniecznie weźcie ze sobą elektrolity, bo ilość wody, którą człowiek traci tutaj w trakcie zwykłego marszu, jest wielokrotnie wyższa niż to, ile traci w... Czekaj, niż co kurwa. Jest wielokrotnie wyższa niż ilość płynów, które potrzebujemy w innych miejscach świata. I dodatkowo, równie ważna, jeśli nie ważniejsza rzecz, repelente, czyli jakikolwiek lokalny najlepiej środek na komary i inne insekty, które bardzo, ale to bardzo potrafią uprzykrzać tutaj życie. I możemy zaprezentować na nogach Dominiki. W czym rzecz? Poka drugą. I to nie są komary, tylko jakieś malutkie muszki. Ja na szczęście tym razem zostałem oszczędzony.